Witajcie, z tej strony wijo, gdzie nie mam skinów, tylko tą MK mam, tak, która idzie na giveaway, tu jakiś skin, tu z poprzedniego kontraktu, a teraz kolejny kontrakt na AK Frontside Misty, tylko tym razem droższy, o 3 euro, ponieważ jest to kontrakt z lekko używanych. AK Frontside Misty Minimal Wear kosztuje 12 euro. Przepływ Minimal Wear koło 2, żelastwo 3,50. Więc użyjmy. Mam nadzieję, że mi wypadnie znowu AK Frontside Misty, bo jeżeli nie, to będzie słabo. I kolejny kontrakt już wiem, na co będzie. I co my ostatnio rysowaliśmy? Słoneczko. No to narysujemy znowu słoneczko. I to słoneczko znowu tak mocno razi, że nic po prostu tu nie widzimy. Dobra. Jeszcze śmieszek słoneczka. No i tu rysujemy laurkę dla Gibena może. Tu laurka jest taka, jakiś kwiatuszek, kurde, wyrasta. Tu ma w środku, wiecie, nie? Takie. Stokrotka. Nie wiem, że nie umiem rysować, ale o, jeszcze tu. I jeszcze narysujemy serduszko dla Gibena. Bo po prostu tak kochamy. I wysyłam kontrakt. Ostatnio nam się nie udało, bo na pewno zaznaczyliśmy, że jesteśmy Gold 2, a tak to Silver 1. Nie ma, nie ma. Jest, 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 jest AK! Jest AK! Proszę. Jest AK! Jesteśmy na plusie. Ile? 5 euro. Nice. Dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle. Nara.